Bardzo się cieszymy, bo naprawdę był to ciężki mecz, zważywszy właśnie na stan zdrowotny Igi Świątek, która była wyraźnie przeziębiona, dmuchała nos w przerwach między gemami. No, widać naprawdę, że dziewczyna się przeziębiła i no, troszkę nas to martwi.
Witam serdecznie wszystkich sympatyków tenisa. Kolejny odcinek programu Super Tenis na kanale Super Express Sport. Odcinek specjalny, ponieważ znowu połączymy się z Ostrawą. Tam jest Michał Chojecki, który z bliska oglądał sukces Igi Świątek. Iga Świątek jest już w półfinale turnieju WTA w Ostrawie, a w Ostrawie także jest mój redakcyjny kolega Michał Chojecki. Michał, doczekaliśmy się. Polki w półfinale. Tak miało być chyba.
No tak było rok temu i tak już jest teraz. Bardzo się cieszymy, bo naprawdę był to ciężki mecz, zważywszy właśnie na stan zdrowotny Igi Świątek, która była wyraźnie przeziębiona, dmuchała nos w przerwach między gemami. No, widać naprawdę, że dziewczyna się przeziębiła i no, troszkę nas to martwi.
Zastanawiałem się, czy nie będziesz kolejnym z tych, którzy będą musieli gdzieś szukać nerwowo po kieszeniach chusteczek, no bo faktycznie Iga tych chusteczek dużo wykorzystała. Jaki jest jej obecny stan zdrowia po tym meczu? Czy Iga zagra w sobotnim półfinale? No bo takiego typu znaki zapytania były.
Znaczy tak, no tak naprawdę to się okaże jutro rano, jak Iga Świątek pewnie wstanie z łóżka i zobaczy, po prostu jak się czuje. Natomiast ja w czasie konferencji prasowej zadałem Idze takie konkretne pytanie, czy istnieje ryzyko, że się wycofa, bo oczywiście najważniejsze w tym sezonie, w tej części sezonu są te finały WTA w Teksasie już, które zaplanowano już za niespełna miesiąc. Natomiast Iga powiedziała tak naprawdę zdecydowanym głosem, że nie wycofa się, że to jest tylko lekkie przeziębienie, katar, taki uciążliwy, ale że wszystko jest pod kontrolą. No zobaczymy, no oby tak było, jak mówi. Oczywiście no, kibice się trochę <laughs> martwią, zwłaszcza ci, którzy tutaj są i kupili bilety na jutrzejszy półfinał. No ale wiadomo, no Iga jest bardzo ambitna, jeżeli będzie się w miarę dobrze czuła, to myślę, że zagra jutro w półfinale.
Michał, Caty McNally pokonana w dwóch setach 6-4, 6-4. Wynik odzwierciedlał nam te wydarzenia na korcie, czy jednak jesteś innego zdania?
Znaczy tak, no wynik, no Iga była lepsza w tym meczu, natomiast no pamiętajmy, że ona walczyła nie tylko z Caty McNally, ale również właśnie z tym stanem zdrowotnym. No widać było, zwłaszcza na początku, że długo nie mogła złapać rytmu, no podejrzewam, że taki uciążliwy katar, no to bardzo wpływa na koncentrację z zawodniczki. No, na początku dużo niewymuszonych błędów, słabszy serwis, potem widać było, że ten głośny doping polskich kibiców, którzy skandowali to Iga, Iga, no, bardzo pomógł i zresztą też o tym mówiła po meczu, że ta biało-czerwona energia bardzo jej pomogła w tych trudnych chwilach. Natomiast no, nie był to najlepszy mecz Igi, ale no, tym większe słowo uznania, że w tych trudnych chwilach wobec tej takiej no, gorszej sytuacji, jeżeli chodzi o stan zdrowotny, potrafiła no, wytrzymać trudy tego spotkania i wywalczyć awans.
Michał, jakbyśmy mieli jednak wyróżnić te dobre strony Igi w tym spotkaniu, to pewnie trochę kondycja, trochę energia. Ja zauważyłem kilka fajnych passing shotów, ale tutaj jesteś ekspertem i jakbyś mógł coś więcej powiedzieć o stricte już tej grze w tenisa Igi.
Natomiast tak, no, bardzo dobra praca w defensywie, fajne te passing shoty, natomiast ja bym jeszcze zwrócił na jedną rzecz uwagę, bo Caty McNally wyraźnie tak próbowała grać dużo slice'ów, czyli tych uderzeń, które były no, świetną bronią przeciwko Idze, na przykład jak Ashleigh Barty grała z naszą zawodniczką, czyli to takie piłki z rotacją, dzięki której po odbiciu od kortu nisko się odbijają, co trochę utrudnia Idze Świątek grę, bo jak wiadomo ona gra ten topspin, lubi uderzać piłki, tak nadając jej tą taką postępującą rotację. Natomiast Iga dobrze sobie z tym radziła, no, popełniała oczywiście sporo błędów, natomiast no, w miarę upływu czasu gem za gemem widać było, że Iga, mimo że cały czas zdarzały się te słabsze momenty, to coraz bardziej jakby widziałem, że ona ma ten mecz pod kontrolą.
Michał, już sobie powiedzieliśmy o tym, że ten kort jest, i tu cię zacytuję, trochę tępy i trudno o te winnery w tym spotkaniu, czy także w poprzednim wykonaniu Igi. Jak dużym problemem też dzisiaj był ten kort w Ostrawie, twoim zdaniem?
Znaczy, to jest problem i to nie tylko chodzi, jeżeli chodzi o tempo gry, bo rzeczywiście kort jest bardzo wolny, natomiast obóz Igi Świątek, tak off the record, jak rozmawiałem przedwczoraj, to zwracał też uwagę na to, że te piłki bardzo szybko się zużywają na tej nawierzchni, że już po kilku gemach, jeszcze przed zmianą piłek na nowe, no trudno się tymi piłkami gra, po prostu, bo one wytracają dużo, dużo szybciej prędkość, dużo trudniej jakby ocenić, jak ta piłka się zachowa.
Michał, w obrazku widzieliśmy, że pełna hala w Ostrawie. Jak to wyglądało z twojej perspektywy, bo chyba dużo kibiców na weekend do Ostrawy się wybrało, także licząc pewnie na awans Igi do samego finału. W sobotę półfinał, ale dzisiaj już ten mecz ćwierćfinałowy to przy dużej liczbie publiczności. Jak Iga odebrała ten doping? Oczywiście pewnie dobrze, ale co więcej na ten temat powiedziała?
Znaczy tak, w środę już frekwencja była bardzo dobra, natomiast teraz była dużo lepsza. No, hala była wypełniona niemal po brzegi, tak oceniłbym, że jakoś 100%. Oczywiście polscy kibice zrobili show, znów te pomysłowe transparenty, bardzo głośny doping, właśnie najgłośniejszy właśnie w tych momentach, kiedy Iga go bardzo potrzebowała, ta publiczność widziała problemy Igi, że ona zwłaszcza na początku nie jest sobą, że troszkę męczy się i z tym stanem zdrowotnym i dużo tych niewymuszonych błędów. Głośny Iga, Iga, Iga po każdym udanym zagraniu czy po wygranym gemie, w każdym ważnym momencie naprawdę był taki budujący, to aż ja aż miałem ciarki w pewnych momentach, widząc, jak to wsparcie pomaga Idze, jaka to jest wspaniała atmosfera.
Michał, Tereza Martincowa lub Jekaterina Aleksandrowa to są te przeciwniczki, przepraszam, które mogą się z Igą spotkać. My jeszcze rozmawiamy przed rozstrzygnięciem tego ćwierćfinału, ale co się możemy spodziewać po jednej lub po drugiej, jeśli się z Igą zmierzy?
Znaczy tak, no, dużo więcej mogę powiedzieć o Aleksandrowej, bo to jest zawodniczka, która z Igą jakoś mniej więcej półtora roku, jeżeli dobrze temu wygrała w Melbourne.
Nie wierzę, że nie znasz dokładnej daty tego meczu.
To jest zawodniczka taki, to było w Melbourne w takim środku pandemii, kiedy zawodniczki były w tej bańce, wtedy kiedy turnieje Melbourne, ten rozgrzewkowy Australian Open były połączone.
Mhm.
I to był jeden z pierwszych meczów Igi w sezonie, nie wiem czy nie drugi mecz w ogóle w sezonie. I pamiętam, że Aleksandrowa grała taki styl bezkompromisowy, taki po prostu bardzo agresywne, płaskie uderzenia, potężne serwisy, mocne returny, po prostu cały czas wszystko na raz. I to czasami Idze, jak nie ma dobrego dnia, bardzo nie pasuje, bo ona wtedy nie może złapać rytmu, nie ma po prostu gry, nie ma takiego czasu, żeby się rozkręcić. No i podejrzewam, że gdyby rzeczywiście Iga zagrała z Aleksandrową, to ta Rosjanka, podejrzewam, że spróbowałaby tej samej taktyki. Ale nie skreślałem jeszcze Czeszki, zobaczymy.
Michał, masz już pewnie większe spojrzenie na całą drabinkę turniejową. Wiemy, że pierwsza półfinale zameldowała się Barbora Krejcikowa, później Iga. Jak ty widzisz zestaw finałowy tego turnieju? Kto może Idze zagrozić? Czy to być może właśnie Krejcikowa, czy ktoś inny?
To teraz trwa jeszcze mecz Petry Kwitowej z Rybakiną. Powiem, że nie wiem, jaki jest teraz wynik.
No to dosyć ważne spotkanie.
Tak. Natomiast mi się wydaje, że rzeczywiście ta Krejcikowa robi najlepsze wrażenie. Ona dopiero co wygrała turniej w Tallinie, zaraz potem przyleciała tutaj do Ostrawy. Widać, że jest naprawdę w bardzo wysokiej formie. Te wolne korty jej pasują, bo to jest właśnie zawodniczka, która lubi mieć dużo czasu, żeby się ustawić, żeby wygenerować tą siłę uderzeń. Nie jest zbyt mobilna, a więc ta wolna nawierzchnia też jej bardzo ułatwia sprawę. No i oczywiście miałaby też za sobą czeską publiczność, więc ja myślę, że w tej chwili taką najmocniejszą kandydatką, poza oczywiście Igą Świątek do zwycięstwa, to no tak, no myślę, że tu wskazałbym właśnie na Krejcikową.
Michał, ponieważ jesteś w Ostrawie, to o wydarzenia w Astanie cię nie będę pytał, ale domyślam się, że śledziłeś wynik meczu Hubert Hurkacz Stefanos Tsitsipas.
To jest. No, <laughs> oglądałem ten mecz na laptopie i naprawdę no, pierwszy set mnie troszkę przygnębił, bo no, nie wiem, jak Hubert mógł przegrać tego seta.
Miał wszystko w swoich rękach, tak.
No tak, no, zwłaszcza ta piłka setowa, kiedy smeczował i to naprawdę w prostej sytuacji wywalił piłkę na daleki aut. No, niewytłumaczalne to było. No, szkoda strasznie, podejrzewam, że gdyby Hubert wygrał tego pierwszego seta, bo grał naprawdę dobrze, to myślę, żeby tego Greka pokonał, bo Tsitsipas nie jest w jakiejś zachwycającej formie. A pamiętajmy, że Hubert bardzo potrzebuje punktu, walcząc o te ATP Finals. No przykra porażka, no kolejna bardzo przykra porażka Huberta w tym sezonie i naprawdę bardzo mi się go żal zrobiło po tym meczu.
Dlatego Michał, o Hubercie troszeczkę mniej, cały czas jednak Iga jest w grze i pewnie będziemy sobie rozmawiać po następnym meczu Igi, obyśmy się łączyli także po finale, a za dzisiaj już ci bardzo dziękuję i no do usłyszenia i do zobaczenia. To był Michał Chojecki prosto z Ostrawy. Mam nadzieję, że tą swoją delegację jeszcze przeciągnie do niedzieli, aż do finału Igi Świątek i spotkamy się z nim przynajmniej jeszcze dwa razy. Za dzisiaj serdecznie już dziękuję i do usłyszenia.